I've been waiting.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule i ludziska, lecimy, bo dzieje się parę fajnych rzeczy. Nie wiem, jak ten odcinek będzie długi, bo biorę kolejny artykuł z Kuro na warsztat, przy czym nie widziałem go jeszcze, więc nie wiem, jak długi jest. Może to będzie krótki fragment wiza, a może wręcz długi. Zacznijmy od tego, że obłe cuśki będą już dwudziestego siódmego, co oznacza... Yy, moment, dwudziesty piąty... szósty, za dwa dni z waszej perspektywy. Tutaj Arkus, Rafamiarz oraz Zakier zbierają listę, trzymają i no, jeżeli macie co najmniej trzydzieści rolek, internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co restreamować dalej. I zgodę rodzica lub prawnego opiekuna, jeżeli jesteś osobą niepełnoletnią, to bardzo mocno zapraszam na to rolowanie. Powinno się dziać, to powinno być jedno z tych mocniejszych, większych rolowań, więc tutaj wygryw może być, tu się może podziać. Mając to za sobą, przeskoczmy do tego artykułu, bo mamy podsumowanie. O, o, zaraz mnie przeatakuje, mam... Próbował mnie zaatakować dźwiękowo. Ten, ten ich dźwięk na stronie jest strasznie głośny, nie ma suwaka, żeby sobie ściszyć, bo by nie przeszkadzało, że jest muzyka z tej stronki, ale to jak głośno ona jest, jest rozbijające. Więc mamy informację na temat nowych regionów. Jest ten Linoleum Theological Seminary, już wkrótce dostępny, znaczy się dwudziestego siódmego dosłownie i wygląda fantastycznie, więc mamy preview nowego regionu, to jest ten teologiczny fragment Rinascita. Miałem znajomych studiujących teologię i po prostu bawi mnie zestawienie tych słów i do czego oni to wykorzystali. To ma sens, to, to, to jak najbardziej no tak, <laughs> ale śmieszy mnie, bo mi się kojarzy ze studiami tak bardzo, bardzo, więc mamy area i eventy, które tutaj będą. Pierwszym jest Winds of the Past, czyli wiatry przeszłości. Zazwyczaj wiatry w ten sposób pachną. Mamy zawieszone w powietrzu, tam na niebie Avinoleum Theological Seminary i to się staje tam shattered, rozbitym odbiciem wspaniałej przeszłej ery Ragunny. Okej, fajne zestawienie, to znaczy to trudno jest przeczytać, przetłumaczyć tak bezpośrednio na polski ze względu na to, że użyli fajnych sformułowań. Bygone era, e, zamierzchłe czasy, na, na tej zasadzie ta wspaniała era, która była. Tutaj wbijając na zakazany teren będziemy szukali prawdy, no i mamy do zgarnięcia jedyną słuszną prawdę, którą są astrajty, znaczy się te primogemy, znaczy się astrajty i, i różne inne surowce też. Seaside Canderelis, okej. Zaraz za tym mamy Avinoleum Travel Atlas i tutaj naszą podróż przez te nienaniesione na mapę krainy. Będziemy mieli kronikę tych wszystkich stron i będziemy się bujali po tych korytarzach Avinoleum Theological Seminary, gdzie przeszłość na nas czeka, gotowa, by wyciągnąć ją na światło dzienne. I tutaj wśród nagród oczywiście są astrajty oraz premium tunery. Lecąc dalej mamy Acropolis Documentarian. Acropolis to z kolei uderzamy w innym kierunku. W oczach Ragunezjan Avinoleum Theological Seminary reprezentuje zaginioną czy utraconą bardziej erę. Te Wspaniałe czasy zostały utracone wraz z upływem czasu. Może zdarzyć się i tak, że pewnego dnia nikt już nie będzie pamiętał, skąd wzięło się to, to co tam na niebie wisi i cień tego spada na nas. E, więc to jest ten Acropolis Documentarian, to jest chyba ten fotograficzny. A, tak, fotograficzny nawet jest tutaj zaznaczone. I tu do zgarnięcia jest sto osiemdziesiąt astraitów, różne surowce, więc powinno być nie najgorzej, nie najgorzej. I mamy The Maiden, The Defier, The Death Crier, czyli Main Quest, Chapter drugi, Akt czwarty, Journey Through the Pilgrim's Path. Jest ta nasza, nasza, do spotkania i do zobaczenia. Po dostaniu się do Rinascita rowerek będzie zaproszony przez Cantarellę, czyli obecną głowę Fisalia Family. Fisalia, Fisalia, dobrze, okej. Fisalia, chociaż jakoś tak to bardziej wymawiali. Żeby wyruszyć na przygodę i uratować Sentinel Imperatora. Wiele tajemnic jest nierozwiązanych, a Cantarella na pewno jest jedną z nich. A Cantarella jest pewna jednej <laughs> rzeczy. Jest jedną z nich, to poprzednie, że prawdziwa Blessed Maiden jest już martwa. Lecimy dalej do Revisiting the Sacred Venue i tu mamy Cartethyia, młoda kobieta, która nie ma wspomnień. Blessed Maiden może? I czy jest rezonatorem, który służy imperatorowi, czy Lewiatanowi? Dotarła do swojego finału, ostatnia pieśń łabędzia, a potem światła zgasną. Okej, to było smutniejsze, niż się człowiek spodziewał i przeskakujemy do Wheel of Broken Fate. Broken the Broken! Fleur-de-Lis, Child of Divinity, the Immaculate One. W więzieniu zawieszonym w niebie pożera swoją glorię przeszłości, chwałę przeszłości. Na tronie pokrytym cierniami czeka na, i tutaj jest zamazane, czyli prawdopodobnie na to, by móc zacząć simpować naszego
光の結晶よ、恩寵をお与えください。
Nowe lokacje! Avinoleum Inverted Seminary, czyli mamy to obrócone do góry nogami seminarium. Obracania się tam będzie dużo, bo jesteśmy bardzo obrotni, a to jest Avinoleum Tower of Salvation, nie mylić z Salivation, to są dwie różne rzeczy. Avinoleum Path of Bestowal, okej, też to wygląda w ogóle jak jakaś arena do klepania się, niech zgadnę bossu będzie. I mamy Avinoleum Zargon Garden. Nie wygląda to jak ogród, chyba że mówimy o tym małym, drobnym fragmencie, ale nie jest najgorzej. Mogło być jak we Wrocławiu, tam gdzie były trawniki i piękne drzewa, beton teraz stoi. Avinoleum Holy Spire of Confluence? Nie znam tego słowa. Czym jest Confluence? Spływ. Okej. Czyli święty spływ, święty wodospad na tej zasadzie bardziej. Okej, to może mieć sens, to może mieć sens. Więc przeskakujemy do nowych feature'ów. A, czyli nam na razie poka- Dobra, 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 to w ten sposób to podzielili. Nowe feature'y są i jest nim to właśnie bycie obrotnym tutaj. Rozsiane po całym Avinoleum są Gravity Calibrators. To są narzędzia pozwalające nam zmieniać grawitację, ustawienie grawitacji. To z kolei pozwoli nam się dostać do wcześniej niedostępnych miejsc. Bardzo fajna, pomysłowa rzecz, jestem jak najbardziej na tak. Nie jest to niestety tak płynnie zrealizowane jak w Gravity Rushu, gdzie dowolnie mogliśmy zacząć latać i tak dalej, kombinować. Tutaj są od tego specjalne narzędzia, ale koncepcja jest wypas. Mamy również tutaj Ace Wings i będziemy na naszych skrzydełkach latali przez te różne cuśki, czyli jak w tej śmiesznej minigierce, która od samego początku tam w Huanglong jest. Używamy naszej utility, czyli gadżeta, żeby latać i łapać te różne sparksy, które są rozsiane po Wind Trailach. Zaraz za tym mamy Flash Dodge, czyli te minigierki z unikaniem ataków, czyli to jest kolejny zestaw tych giereczek, tym razem zrealizowany jako bardziej zamknięta całość. Boat Racing, czyli ściganie się naszym tym. Ciekawe, czy można nie wskoczyć do tego, ale śmigać kantarellą, to by było... <laughs> Nie chyba. Chociaż, kurde, nie wiadomo. Cloud Platformer, czyli będziemy skakali, to jest ta platformóweczka po różnych chmurkach z portalami. I to jest tyle, co tutaj walnęli, czyli prawdopodobnie resztę dorzucą w następnym poście, który rozbebeszymy jutro, jeżeli jutro się on pojawi. Więc to jest tyle nielikowych wiadomości, co dzisiaj mamy. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, a ja bym przeskoczył do, uwaga, spekulacji i spoilery, spoilery, spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Mam dla was dzisiaj tylko jedną wiadomość. Nie wiem, czy pamiętacie, jak kiedyś gadaliśmy na temat rzeczy, które z... ludzie wrobieni przeze mnie wynaleźli na chińskich forach na temat tego, że fabuła miałaby być jeszcze raz przerobiona, więc będą te rzeczy od początku gry się pojawiały może w jakiejś późniejszej aktualizacji, co mniej lub bardziej zostało później podbite przez wiarygodnych informatorów, którzy mają w przeciwieństwie do mnie swój insight. Więc sięgamy po znowu coś takiego bardzo podejrzanego, co może okazać się prawdą, ale nie musi okazać się prawdą, bo przypominam, ja swojego insightu nie mam. To jest coś, co ludzie, którym zleciłem tą robotę, wynajdują na chińskich forach i podrzucają mi. Czasami leci to z Tieby, czasami leci to z Telegrama, z różnych dziwnych miejsc, czasami z jakichś tych ich komórek takich, że sobie tam gadają na temat rzeczy, o których słyszeli, więc zdarza się, że są to pobożne życzenia niczym nie poparte, a czasami jest to coś, co ktoś gdzieś zasłyszał, że a, jest leak, jest leak, jest leak i lecimy z tym i zobaczymy, czy z tym lecieć będziemy, bo dosłownie mówimy o lataniu. Była mowa o tym, że to, co się dzieje na początku w startowych zonach, szczególnie fabularnie, ma zostać przebudowane jeszcze raz, że ten start ma być odświeżony, poprawiony i zmieniony tak, żeby nowi wchodzący w ten świat gry mogli się w nim zakochać i mogli lecieć dalej, a nie tak jak my przetrwać. Bo wiecie, na samym początku było różnie, niektórzy się na Gianna nastawiali, inni jeszcze jechali myślą, że no muszą dorwać swoją postać, no muszą dorwać tą swoją postać. Calcharo był dla niektórych bardzo popularny na starcie, albo Encore, więc żyliśmy czym innym w aktualizacji jeden zero jeden jeden i jak był ten moment dropu zainteresowania, co WuWa nie wyrabiała, to różne rzeczy zatrzymały nas, każdego coś innego w tym tytule. Niektórym się faktycznie podobało to, co jest, inni twierdzili, że a, będzie lepiej, daję jeszcze szansę, bo jest ta czy tamta nadchodząca postać, która mnie kręci. W moim wypadku Camellya bardzo to była, więc ja jakbym wiedział, co będzie w przyszłości, Danjin i Camellya, Jakbym wiedział, co będzie w przyszłości, to właściwie spałbym spokojnie i nawet bym nie nagrywał odcinków o tym, że ta gra do końca do mnie nie trafia, ale wciąż się bawię tutaj na tyle dobrze, że mamy serię dalej, więc wiecie, pamiętacie jak było, jeżeli pamiętacie jak było. Więc to od jeden zero pierwsze rzeczy, szczególnie fabularne, podobno mają być przebudowane. Więc co z samą mapą? I teraz, wynalezione na forum kolejne informacje jest takie, że mapa również mocno do przebudowy idzie. Niekoniecznie zmieni się jakoś bardzo wybitnie mocno wizualnie, niekoniecznie będzie jakaś przebudowana, że trzęsienie ziemi, coś tam. Ee. I zmiany, jeżeli będą, to nawet niekoniecznie będą podkręcały wygląd, że będzie to, bo Rinascita jest dużo ładniejsza niż to, co mieliśmy w Huanglong na samym początku. Tam te fragmenty przestrzeni wyglądają momentami bardzo drętwo. Nie wiem dlaczego, ale okej. To tak wygląda, jakby to była beta i nie chcieli tego walnąć w kubeł i, i zostawili tak jak jest, a teraz ich to gryzie w tyłek. No tak czy inaczej informacje, które tutaj poszły, nie sugerują, że ma być przebudowa wizualna, ale przebudowa funkcjonalna, tak żeby wszystkie gadżety, które mamy, były do wykorzystania. Mówiąc wszystkie gadżety, które mamy, były do wykorzystania, mam między innymi na myśli fakt, że jest tutaj parę rzeczy, które gracze bardzo mocno chcą, żeby były do użycia, a nie są, nie? Tego nie możemy zabrać na przejażdżkę, przelot w Huanglong. Jeżeli te informacje na forach są poprawne, to jest coś, co będziemy mieli już niedługo. W rzędzie aktualizacji dwa coś może, ale w rzędzie aktualizacji trzy coś już raczej na pewno. Co oznacza, że dla wszystkich zainteresowanych, jeżeli bolało was to, że nie można sobie polatać na naszym, nie gliderze, jak to nazwać, no na naszych skrzydełkach w Huanglong, to Chińczycy gadają, spekulują i może mają jakiś insight, a może nie mają tego insightu, że to jest jedna z tych rzeczy, nad którą jest praca teraz w WuWie. I to jest coś, co ma relatywnie podobno wysoki priorytet. Czy faktycznie tak jest? Trudno mi stwierdzić. Więc zostawiam was z tą informacją. Mam nadzieję, że optymistyczna, pozytywna i jesteście jak najbardziej na tak. Przypominam, że konkurs różowy trwa w tym momencie, więc zapraszam do wspólnej zabawy. Bawcie się dobrze i do zgarnięcia są figurki, od, znaczy figurka od Ugo Shosho oraz blessingi w ramach nagród pocieszenia. Miauscóweczka jest dzisiaj z Randomixa ze względu na to, że leciałem, odhaczałem kolejne rzeczy, tu stanąłem, więc stwierdziłem, że z tym wirem za plecami to myśmy jeszcze nie jechali, więc, więc no, zawsze coś nowego dla odmiany. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę. Jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech rowerek R N G wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osom. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosom. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher, potężna, jesteście Twitcherosom. I Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego do następnego i Wizzu się odmeldowuje. Hej!
A, tu można było robić rolowanie po Fibi. W sumie pasowała ta miejscówka.